Dzień dobry, witajcie. Jak widzicie, wokół mnie rozpościera się istny gąszcz Supertuni Vista. Ja jestem z tego powodu przeszczęśliwa, a samymi roślinami bez końca się zachwycam. Dzisiaj będzie króciutko o pielęgnacji tych supertuni właśnie teraz, w środku lata, w środku wakacji, żeby jak najdłużej cieszyć się tymi przepięknymi kwiatami, żeby jak najdłużej do końca sezonu zdobiły nasze balkony i tarasy. Moi drodzy, normalnie na co dzień te wszystkie donice są tutaj rozstawione po tarasie, ale dzisiaj na potrzeby filmiku zebrałam je tutaj wszystkie razem, żeby chociaż raz w życiu poczuć się jak w takim filmiku sponsorowanym, otoczyć się przepięknymi kwiatami, które tworzą wokół jeden wielki łan. To tak oczywiście pół żartem, pół serio. A przechodząc do samej pielęgnacji supertuni w środku lata. Podstawową i najważniejszą rzeczą w ich przypadku, może nawet ważniejszą niż jakiekolwiek nawożenie, jest podlewanie. Zwłaszcza teraz, kiedy żar z nieba się leje, woda z doniczek, z donic paruje w mgnieniu oka. W przypadku supertuni musimy koniecznie sprawdzać stan nawodnienia podłoża. Najgorszą rzeczą, jaką możemy tym supertuniom wyrządzić, to zapomnieć podlać. W przypadku naprawdę gorących dni, ciepłych nocy, podlewanie supertuni trzeba wykonywać nawet dwa razy dziennie, rano i wieczorem. No i wiadomo, zawsze podlewamy pod roślinę, tam w środek całej tej burzy kwiatów. Nigdy, przenigdy nie podlewamy konewką po liściach, po kwiatach. No, mam nadzieję, że to wszyscy wiedzą i jest to rzecz oczywista. Druga rzecz to nawożenie supertuni. Z racji ich przeobfitego kwitnienia trzeba im po prostu dać jeść, żeby miały siłę tłoczyć bez przerwy te swoje przepiękne kwiaty, żeby miały siłę przyrastać, no i właśnie obsypywać się tym przecudnym kwieciem. Nawożenie dobrze jest wykonywać regularnie, przynajmniej, przynajmniej dwa razy w tygodniu, ale jeżeli podlewamy rano i wieczorem, to taką dawkę odżywki możemy stosować nawet codziennie, albo rano, albo wieczorem. Supertunie na pewno się nie obrażą, wręcz przeciwnie, odwdzięczą się jeszcze fajniejszym kwitnieniem.
Tutaj muszę przyznać się Wam szczerze, że wcale nie zawsze tak pilnuję tego nawożenia. Czasami po prostu mi się nie chce, mam jakiś taki słabszy dzień, że nawet nie mam ochoty iść po tą odżywkę, rozmącać tam w konewce i biegać z tym wszystkim do każdej donicy, ale samego podlewania, przynajmniej zwykłą wodą, czystą, bez niczego, bez żadnych dodatków, no to już pilnuję jak oka w głowie, ponieważ wystarczy lada moment, lada dzień naszego lenistwa, no i to od razu widać po, po roślinach. Kolejnym zabiegiem pielęgnacyjnym, który możemy, ale wcale nie musimy wykonywać, to jest przycinanie pędów. Czy tutaj właśnie z długości, czy tak po całej roślinie. Co nam to da? Po pierwsze, wizualnie tak trochę uporządkujemy całą roślinę. To, co tam gdzieś wystaje, co się podwija, po prostu możemy zwykłymi nożyczkami przyciachać i tak jakby odświeżymy wizualnie naszą roślinę. Tutaj natomiast po całości również możemy nieco skrócić pędy. Pobudzi to roślinę do lepszego rozkrzewiania się. Później oczywiście pojawią się pączki kwiatowe, które nam zakwitną. Nie musimy tego robić, ale możemy. Tutaj już wybór należy do Was. Moi drodzy, na pewno w komentarzach będziecie pytać, jaką odżywkę do supertuni w tym roku stosuję. Otóż powiem szczerze, do połowy lipca stosowałam Planton S według zaleceń sprzedawcy, ale ponieważ akurat mi się skończył, no to wykorzystuję taki oto nawóz do pomidorów. Również bardzo dobrze się do tego nadaje. W tamtym roku przez caluśki sezon podlewałam swoje supertunie odżywką do pomidorów i one kwitły jak szalone, więc jak nie macie czegoś takiego, możecie kupić nawóz do pomidorów i też fantastycznie się to sprawdzi. W tym roku u siebie w ogrodzie mam trzy odmiany supertuni. Ta przepiękna różowa, wszystkim znana, to odmiana Bubblegum. Ta w kolorze pięknym malinowym to odmiana Paradise. Natomiast w innej części ogrodu mam jeszcze odmianę Jazzberry i za chwilę wszystkie te odmiany pokażę Wam z bliska. Więc zapraszam do dalszego filmiku i pokażę Wam różne takie super tuniowe kadry z ogrodu.